Jak zbudowaliśmy nasze narzędzie stricte do lojalności, do, do marketingu, do budowania kampanii, to gdzieś zawsze nam, bo my używamy naszych aplikacji wewnętrznie. Każdy z nas w firmie używa ich, prawda? I wiemy, że jest taka potrzeba, bo sami po prostu się tym jaramy i używamy i daje nam to stricte korzyści. Jesteśmy konsumentami. Ale też zauważyliśmy, że potrzebujemy czegoś dodatkowego, jakiegoś takiego zbudowania trochę mm, czegoś w stylu mikroinfrastruktury dla użytkownika w aplikacji, która pozwoli na posiadanie tych około zakupowych korzyści w jednym miejscu. No i to zaczęło się od tego, że to była jedna aplikacja z wieloma partnerami, każdy, każdy ma swoją lojalność, a ty mimo wszystko jedną apkę, żadnych kart wypchanych portfeli plastikowymi kartami. I później zobaczyliśmy, że okej, klienci z tego korzystają, a tylko w momencie, kiedy są w sklepie, kiedy odbierają nagrody bądź kupują. I zaczęliśmy dalej myśleć, no, będąc w tej branży, to zastanawiamy się, co z tym jeszcze jest związane. I stworzyliśmy jakby opcję przechowywania swoich paragonów, ale nie w takiej formie, że tam go trzymasz tylko po to, żeby była gwarancja, chociaż to też tak funkcjonuje, ale po to, żeby kontrolować wydatki swoje, taki budżet domowy. A żeby to było proste i bardzo intuicyjne, nie wymagało żadnego czasu od, od nas, to zbudowaliśmy technologię, żeby czytać paragony. Po to, żeby tak naprawdę zrobić zdjęcie, wrzucić do odpowiedniej kategorii wydatków i system sam sczytał kwotę, wrzucił ją, wiadomo na co wydałeś. Żadnego tam wpisywania z palca, nie wiem, do Excela czy w odpowiednie rubryki wartości kwot i produktów. Robi się samo. Genialna sprawa, bardzo fajna do używania. Ale na podstawie tej technologii zrozumieliśmy, znaczy może nawet nie zrozumieliśmy, wreszcie odkryliśmy, bo siedziałem już nad tym dwa lata, jak włączyć i umożliwić producentom, jakby F M C G, może trudne słowo, jakby producentom tych produktów takich, które kupujemy, wiesz, na półkach, w, w supermarketach, żeby to oni mogli swoim odbiorcom końcowym dostarczyć tą lojalność. Co nie? Bo na chwilę obecną to, to, to wygląda, jest tylko na jedną modłę bite. Sprzedaż, sprzedaż, sprzedaż. Kampania za kampanią. Nie ma żadnej opcji zlojalizowania tego klienta. Znaczy jest taki wizerunkowy, brandowy i jakby na tym się marki skupiają, ale nie ma tego bezpośredniego kontaktu. Kontakt jest poprzez sieci handlowe. Więc to one mają, wiesz, siłę, one mają konsumenta. I one też tym walczą w stosunku jakby do, do, do producentów. No bo obniżki cen, promocje, to wszystko jakby schodzi z góry.
Yy, a ja zawsze chciałem dojść do sytuacji, w której jestem w stanie dostarczyć takie możliwości, narzędzia, żeby sparować konsumenta z, z producentem, prawda? Z, z marką, tak już mówiąc marketingowo. Yy, I ta technologia, wychodząca od paragonów, idealnie do tego nam podpasowała. Rozwinęliśmy ją jeszcze bardziej yy, i, i dzięki temu po prostu po zeskanowaniu paragonu w dowolnym sklepie jesteś w stanie przyznać właśnie, czy to punkty, czy inną gratyfikację konsumentowi bezpośrednio za to, co kupił, co jest na tym paragonie. I to jest piękne. To jakby wreszcie F M C G producenci mogą rozmawiać bezpośrednio i, i nagradzać swoich konsumentów z pominięciem sieci sprzedażowej.